O. No. Tomek tu chce od tyłu zaatakować kogoś. Na nogach nie leć. Lekko, na szybkość, uważać, nie bić się silno, szybko, bo to nie ta waga.
No my widziałem, że już to Niemiec, byliście
Właśnie, szybkość. O, dobrze, o i szybkość.
Tak, tak. I sobie tak, czy podeszłeś już tak samo
Właśnie. Nasz tutaj 16-letni mistrz bije się z kruzerem najmocniej bijącym w okolicy Pińczowa, z bujem.
Bo ja mówię, nie mam to z tym. On mówi tu.
Ale cóż, jak szybkość w boksie, o, szybkość jest najważniejsza. Uważaj, schodź na boki. No.
Ja znowu lekko
Atak głową znowu był.
No raz skończyliśmy na tym.
No.
A później przykończyli on położył się i sędziny nie wiem,
Jackie Chan, nie daj się ustawiać, schodzisz ładnie na nogach, kontruj go. Oj, kontruj go, i kontruj go, dobrze.
Jednego
Nie stój naprzeciwko niego. O, dobrze, widzisz, on cię nie może ustawić. Jak mu schodzisz w tę stronę. No. Musisz uważać na ten lewy. O. Dobrze. O, ładnie, o widzisz, już pod rękach. To uważaj, nie opuszczaj tak rąk, bo delikatnie musisz tego. O, i jedziesz go, i jedziesz go, i schodzisz, nie staj. Jak skończyłeś akcję, to nie staj przed nim, bo może machnąć tym lewym sierpem.
Zejdź mu na bok, na bok zejdź, niech pada, niech przelatuje.
No.
Ciężki jest, przeleci się.
No, cięższy jest dużo, no.
Ale z ciosem to
Widzisz. O, i bam, dobrze, o i dobrze, bardzo dobrze, powiem ci. To jest nasz przyszły mistrz.
Jak już nie trafia,
Jedziemy na strefę. O, dobrze.
Gardę trzymaj, bo jak to
Ostatnia minuta została.
Nie podnoś środy.
No uważaj, bo
Słabie.
trochę osłab. Nie się, no.
Uciekaj, Samson.
No, dobrze.
A ty nie wpadaj tak na chama, też pomyśl przed ciosem trochę, pomyśl.
No.
Nie, nie, nie czytelny.
Patrz, jesteś dużo cięższy, silniejszy, starszy, a nie możesz go ustawić. Bo po prostu nie myślisz.
Ale wracasz tak, o widzisz. Bij, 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 bij.
Pół minuty.
Bij to. Bij po dole, bo łatwiej trafi. Po dole bij. Bij po dole, po dole bij, łatwiej trafi. Po dole bij, widzisz. On wszystko schodzi.
20 sekund.
O, kurde,
No, i który trafił? <laughs> To czemu jeszcze Jackie Chan stoi?
Bo miał trochę do
5 sekund.
Podbródkowe bij, bo on schodzi głową w dół.
Czas!